Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku opowiem wam wszystkie newsy na temat nadchodzącego update'u w Pet Simulator X. Więc bez przedłużania zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. A więc zacznijmy sobie od takich małych zmian, które zostaną dodane w najbliższym update'cie. Więc pierwszą rzeczą, która zostanie dodana, będą dodane takie nowe wizualizacje do kamieni, macie je teraz na ekranie. Nie wiem, czy jest coś to związane z nową mapą, czy zostaną po prostu tak o dodane. Zostaną dodane również nowe emotikony, takie jak odrzuć, wybrana historia i historia, kości wybrane i kości. No ale to tyle z takich mini newsów, lecimy z grubszymi newsami, a jednym z nich jest to, że już jutro będziemy mogli zdobyć za friko tą oto deskę. Myślę, że naprawdę spoko opcja dla tych, którzy nie mają w ogóle deski. Je-, ogólnie wygląda ona bardzo fajnie, myślę, że będę jej używał. Update już jutro i jak widzicie, Titanic Cat też się rozmraża. Co za tym idzie, Huge już coraz bliżej, została również dodana do niego ikona, która prezentuje się następująco. Jestem ciekawy, czy to będzie ikona w ekwipunku, czy gdzieś indziej. Okej, jak już mamy dodane piernikową skrzynkę, zostanie również dodawana golden piernikowa skrzyneczka oczywiście, tak samo jak na Cat Taidze w sumie. Tam też mamy zwykłego chesta, no i tam za Cat Taigą, za wodospadem został nawet dodany golden chestik. Zostanie również dodane nowe ekskluzywne jajko za robuxy. I zastanawia mnie tylko to, czy będą dodane pety, które zaraz wam przedstawię, czy jednak jakieś inne, których jeszcze nie wiemy. Ale jajko na ekskluzywie wygląda następująco i prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Okej, z nowych petów wiemy, że zostaną dodane dwa nowe pety, a dokładnie Present Chest Mimi, który wygląda bardzo, bardzo fajnie, naprawdę mi się podoba. I fajnie jakby to były pety nie za robuxy, bo chciałbym mieć takiego peta w ekwipunku. Oraz świąteczny pet Grinch, po prostu Grinch Cat. Ja na przykład nie lubię Grinch Cata, wy możecie napisać w komentarzu, czy lubicie, ale w grze prezentuje się on bardzo fajnie. Teraz czas na Huge. Jak już jest Grinch Cat, to zostanie również dodany Huge Grinch Cat, który wygląda następująco. Jestem bardzo ciekawy, jak on będzie wyglądał w grze, czy będzie on mega ładny, na przykład jak bałwanek, czy jednak trochę inny. A jak już jesteśmy w temacie Huge, to będzie dodany nowy, przez wielu oczekiwany Huge mister Puffs, czyli kobieta świętego Mikołaja. Prezentuje ona się następująco w gierce i myślę, że wygląda super. Idealnie pasowałaby do mojego Huge Santa Puffsa. No i to tyle w dzisiejszych newsach. A ja jeszcze na dzisiaj mam dla was do rozdania takiego Elf Doga Golden. Jedyne co musicie zrobić, to napisać wasz nick w komentarzu. A teraz na ekranie wyświetla wam się zwycięzca ostatniego losowania. Serdecznie mordeczko gratuluję, zgłoś się po nagrodę. A ja wam dziękuję za oglądanie tych newsów, do następnych takich i siemano.